Witam na zimowym vlogu, będziemy robić cytrynówkę, potem krewetki, na końcu trochę popróbujemy latać bokiem, na końcu robię burgery. Zapraszam serdecznie. No to zaczynamy od nalewki. Najpierw wyparzam cytryny, odkładam je do miski, potem będę je obierał z tej skórki. Gotuję wodę, zaraz dodam 5 goździków, szczyptę gałki muszkatołowej i cynamon. W międzyczasie obrałem sobie już cytryny. Zaraz jabłka będę obierał i możemy przygotowywać wywar pod nalewkę. Przygotowuję jeszcze miód, rozpuszczam w wodzie. Tutaj widzimy, jak syrenki biegają i zaczynamy. Witam serdecznie na tym pięknym zachodzie słońca. Będziemy robić nalewkę cytrynową. Mam przygotowany galon, w którym wcześniej była orzechówka ze skórką pomarańczy, którą przelałem już do butelek. To zaczynamy tak naprawdę wkrajać cytrynę. A to mój towarzysz dzisiejszy. Przywitaj się. Kiara. Cytrynę mamy już w słoju, teraz czas na jabłka. Zjadłaś jabłuszko? Nie. Tak. Super, moi drodzy, mamy już w środku jabłka, mamy cytryny, wlewamy teraz spirytu. Pół litra żubrówki dolewamy jeszcze oraz 250 ml rumu. Na sam koniec mamy przygotowany wywar z miodu, goździków, gałki muszkatołowej. Przelewamy. Zakręcamy. Nalewka cytrynowo-jabłkowa. Proszę bardzo. Zobaczymy za jakiś czas, co z tego wyszło. Mam nadzieję, że znowu nie będzie za słodkie. Coś pięknego. Stoją trzy naleweczki, dynia, dzika róża, cytrynka. A za miesiąc jakoś zobaczymy, co z tym winem. Może jakoś da się odkwasić, nie wiem. A orzechówki udało mi się zlać 5 butelek łącznie. O, proszę bardzo. Cześć, dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy krewetki. Będą potrzebne oczywiście krewetki, czosnek, cytryna, masełko, papryczka chili. Krewetki do smażenia przygotowujemy następująco. Najpierw wyglądała tak, następnie usuwamy z niej twardą skorupę oraz nóżki, ogonek i na końcu przecinamy ją na pół i usuwamy czarne jelito. Tak przygotowana krewetka jest gotowa do wysmażenia. Te całe obieranie krewetek zajmuje to naprawdę sporo czasu. Mam nadzieję, że przynajmniej zmienię gusta smakowe, będzie mi to smakowało. Wszystkie składniki mamy już przygotowane. Będę po kolei wlewał najpierw 2-3 łyżki oliwy, następnie 3 łyżki masła. Stworzymy wywar, następnie po jakimś czasie wrzucać krewetki. Jedna, druga i trzecia. Następnie 3 łyżki masła. Proszę bardzo. Mieszadełko, roztapiamy masełko z oliwą. Masło nam już ładnie skwierczy, możemy teraz dodać czosnek.
Teraz dodajemy papryczkę chili. Wtarłem sobie papryczkę. Będę płakał. Bardzo ładnie pachnie. Teraz dodaję krewetki. I zmieniamy na drugą stronę. Dodajemy do tego jeszcze sok z cytryny. Pierwsza, druga, trzecia i ostatnia. Mieszamy wszystko ładnie. Niech to się pięknie przesmaża. Trochę soli, trochę pieprzu oraz odrobinę kolendry. Mieszamy wszystko raz jeszcze i krewetki mamy gotowe. Panie i panowie, szanowni państwo, sprawdzam, czy mi po pierwsze wyszły, po drugie, czy zmieniłem swoje gusta smakowe i mi będzie smakowało. Wasze zdrowie. Powiem wam szczerze, że zmieniłem swoje gusta smakowe i mi
Tak się one prezentują, pięknie się zarumieniły, wyglądają niczym plasterki mandarynek.
Pogoda za szybą, jak widzicie, idealna jest.
Jo, siema. Bo trochę popadało, to trzeba to dobrze wykorzystać, prawda?
Także trzeba trochę polatać bokiem, także lecimy. Mamy ser, który będziemy teraz mące, jajku, bułce. Jeszcze raz mąka, bułka tarta. Na trzy części obtaczamy, smażymy łyk kawusi. Pierwszy serowy kotlet. Pierwszy ser za gruby, trochę wyleciało z niego. Super upieczony bułka, majonez, ser w panierce, prażona cebulka, burger, ketchup, sałata, pomidorek, ogórki i mamy oto gotowego burgera. Proszę bardzo. Bon appetit! Burgery dla chłopaków zrobione. Teraz Wam pokażę, jak wygląda kuchnia po takim gotowaniu. Uwaga. Proszę bardzo. Niesamowite.
Masakra. To wszystko na dzisiaj i do następnego. Na razie, cześć, pa!